Cześć, ja nazywam się Michał Gronowski, jestem autorem bloga Pan Grono, a w tym odcinku opowiem Ci, jak wybrać odpowiedni pierścionek zaręczynowy. Na co zwrócić uwagę przy zakupie, ile powinien kosztować pierścionek i jak nie dać się oszukać. A ten film powstał przy współpracy z marką Gelber.pl, która tworzy pierścionki z diamentami ekskluzywnie dla klienta. W 1952 roku Marcel Gelber założył zakład polerujący diamenty. W 2010 roku syn Maurice'a, będąc już piątym pokoleniem familii specjalizującej się w diamentach, rozpoczął wydobycie diamentów w Afryce. Dziś mamy pewność, że wszystkie diamenty oferowane przez markę Gelber pochodzą z pewnego źródła, a więcej o tym się dowiesz pod linkiem podanym w opisie do tego filmu. Gratulacje! Zdecydowałeś się oświadczyć i szukasz teraz odpowiedniego pierścionka do tego. Zakładam, że już wiesz, jak dokonasz samych oświadczyn i masz zaplanowane specjalne okoliczności, by było to jedyne w swoim rodzaju wspomnienie. Zakup pierścionka no to zakup na lata, więc nie warto się spieszyć z wyborem. To będzie jeden z ważniejszych zakupów w Twoim życiu. Zacznijmy jednak od krótkiej historii. Pierwszy raz świat usłyszał o pierścionku z diamentem na zaręczyny w XV wieku, gdy cesarz Maksymilian Austriacki oświadczył się Małgorzacie Burgundzkiej właśnie pierścionkiem z rzadkim wtedy diamentem. Od tamtej pory rzadkie kamienie były kojarzone ze szlachectwem i wiele osób chciało mieć wyjątkowy kamień w pierścionkach zaręczynowych. Pierścionki zaręczynowe były wtedy wykonywane nie tylko z diamentami, ale także z innymi kosztownymi kamieniami. W końcówce XIX wieku odkryto diamenty w Republice Południowej Afryki i utworzono kartel De Beers, który zajmował się ich wydobyciem. Założycielami byli bardzo sprytni ludzie, którzy poprzez odpowiednie kampanie marketingowe mówili społeczeństwu, że właśnie diament jest najlepszym sposobem na zaręczyny i taki właśnie kamień powinien zdobić pierścionek zaręczynowy. Tylko diament może zostać odebrany poważnie przez wybrankę serca i jeszcze lepiej, by kosztował równowartość Twoich dwóch pensji. Od tamtej pory większość mężczyzn oświadczała się właśnie pierścionkami z diamentem, no i zostało tak do dziś. Z diamentami wiąże się wiele kontrowersji. Istnieje pojęcie krwawego diamentu. Wydobycie i sprzedaż diamentów w niektórych regionach finansuje wojny. Dlatego ważnym jest, by kupować kamienie z zaufanego źródła. Istnieją certyfikaty poświadczające, że diament nie pochodzi ze źródła, które finansuje konflikty zbrojne. Jednym z nich jest proces Kimberley, powstały w okolicy roku 2000. Takie dokumenty mogą jednak być podrabiane, więc miejcie się na baczności przy wyborze diamentów. Z drugiej strony diament może być też stworzony sztucznie przez człowieka. Diamenty powstają z grafitu, który poddawany jest wysokiemu naciskowi i dzięki temu ma inną strukturę. Kamienie wytworzone w laboratorium są czystsze niż naturalne, ale ich rynkowa wartość jest niższa niż te powstałe naturalnie. Często do laboratoryjnie wykonywanych diamentów dodawane są zanieczyszczenia, by imitować wygląd naturalnego, wydobywanego z ziemi diamentu. Oba rodzaje diamentów świecą się mocno, ale tylko diamenty wydobywane naturalnie mają wysoką cenę z powodu ich rzadkości. Zanim dokonasz wyboru, dowiedz się dyskretnie, jakie upodobania ma Twoja druga połówka, czy ważne dla niej są aspekty etyczne, czy diament musi być naturalny. No i przede wszystkim, jaki kształt, wielkość, czystość czy kolor kamienia podoba się jej. Diamenty są symbolem materializmu i dlatego te z laboratorium, czy choćby zbyt małe kamienie mogą zostać odebrane jako tanie. Zbyt duży kamień znowu może być zbyt ostentacyjny. Nie przejmuj się jednak, co uważają inni, skup się na tym, czego pragnie Twoja miłość. To wybór przecież często na całe życie. No, choć jednak nie zawsze. A ile wydać na pierścionek? Zasada dwóch wypłat nie jest regułą. To był po prostu chwyt marketingowy kartelu De Beers. Pamiętajcie jednak, by nie brać kredytu na pierścionki. Zawsze można po jakimś czasie kupić po prostu droższy kamień. Lepiej zaoszczędzić niż później razem spłacać jej pierścionek zaręczynowy. Zdecyduj się, czy wybranka chce coś designerskiego, może pierścionek vintage'owy, czy po prostu coś klasycznego. Przy wyborze diamentu warto znać podstawowe cechy kamienia, kształt, czystość, karaty i kolor. Jak już zaczniesz porównywać, wybierz zaufane źródło. Na cenę pierścionka zaręczynowego największy wpływ ma oczywiście jakość diamentu. Rozróżniamy diamenty według skali 4C, 4C, oznaczającej masę, carat, barwę color, czystość clarity i szlif cut. Klasę barwy diamentów oznacza się literami od D do Z, gdzie najbardziej wartościowe to diamenty bezbarwne oznaczane literą D. Im dalsza litera w alfabecie, tym kamień szlachetny jest bardziej żółty. Większość brylantów sprzedawanych u popularnych jubilerów posiada klasę G lub H. Diamenty te nie są idealnie przezroczyste, czy jak potocznie się mówi białe. Kolory G lub H posiadają białą barwę, choć nie aż tak wyrazistą jak klasy D, E czy F. Rzadziej w sklepach występują bardziej żółte diamenty oznaczone literą I lub J. Wartość diamentu jest tym większa, im jest on oczywiście bielszy. Wyjątek stanowią diamenty określane jako fantazyjne, które posiadają żywą barwę żółtą, czerwoną, różową, zieloną, brązową lub nawet czarną. Ceny fantazyjnych kamieni mogą być niższe lub wyższe od cen tych bezbarwnych, w zależności od koloru i jego intensywności. Dzięki szlifowi diament otrzymuje konkretny kształt. Jakość szlifu w dużej mierze decyduje o blasku brylantu, czyli jak odbija i przepuszcza światło. Niezwykle istotną jest proporcja, symetryczność bryły oraz jakość polerowania. Najcenniejszy jest okrągły szlif brylantowy, od którego swoją nazwę biorą brylanty. Ocena szlifu jest najtrudniejszą częścią procesu wyceny kamienia. Szlif oceniany jest słownie jako idealny, bardzo dobry, dobry, średni, no i słaby. Masa diamentu wyrażana jest w karatach z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. Im większa masa diamentu, tym większa cena, no przy tej samej jakości. Mówiłem o tym, by decydować się na pierścionki z diamentami z zaufanego źródła. A co wyróżnia markę Gelber właśnie? Jeżeli chodzi o cechy, to diamenty przede wszystkim mają certyfikaty, które dołączane są przy zakupie. Diamenty Gelber błyszczą się bardziej, ponieważ cechują się minimum bardzo dobrym szlifem, bardzo dobrymi proporcjami i bardzo dobrym polerowaniem. Pierścionki robione są ręcznie przez dedykowanego artystę jubilera, dzięki temu są po prostu unikatowe. Bardzo dobra jakość diamentów w przeciwieństwie do niektórych marek oferujących diamenty z kruszonek, czyli mniejszych diamentów sklejonych w jedność. No oczywiście nie będzie to nigdy to samo, co po prostu jeden kamień. Przed wyborem najlepszego pierścionka upewnij się, że jubiler gwarantuje Ci odpowiednią jakość szlifu, proporcji i polerowania. Jeśli nie posiada tych informacji, ryzykujesz niższą jakością diamentu. Szukasz jeszcze lepszej jakości diamentu? Zapoznaj się z ofertą partnera tego odcinka. Linki oczywiście znajdziesz w opisie. A ja już dzisiaj dziękuję za uwagę. No i mam nadzieję, że znajdziesz ten idealny pierścionek, a wybranka oczywiście powie tak. Dzięki za uwagę, cześć.